Odpalimy sobie raz jeszcze i już przejdziemy. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Na sam początek prośba o zapoznanie się tradycyjnie z ostrzeżeniem o ryzyku, ponieważ treści, które tutaj prezentujemy, nie stanowią rekomendacji. My zaczniemy sobie dzisiaj od, zaczniemy od wykresów, jeżeli chodzi o rynek amerykański, no bo tutaj mamy na indeksie technologicznym najwyższe poziomy w historii. Dużo też dzieje się na rynku kryptowalut, gdzie też mamy najwyższe poziomy w historii, jeżeli chodzi o bitcoina. Natomiast na rynku tych, znaczy jeżeli chodzi na rynek akcji w Europie, tutaj mamy do czynienia z delikatnym cofnięciem, ale wydaje się, że te trendy na razie nie są zagrożone. Tydzień rozpoczął się jakby od sporej zmienności, szczególnie, tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o Nasdaqa, jeżeli chodzi o rynek krypto, może troszkę mniejsza zmienność, jeżeli chodzi o te waluty tradycyjne. Natomiast dzisiaj nie powinniśmy też narzekać na brak zmienności, ponieważ mamy kilka odczytów, które powinny tutaj ruszyć rynkiem. Przede wszystkim mamy indeks I F O z Niemiec, to jest godzina dziesiąta, potem czternasta trzydzieści dane z Kanady i ze Stanów Zjednoczonych. Będą to dane o inflacji i o sprzedaży detalicznej, natomiast późnym wieczorem raport A P I o zapasach ropy naftowej. Jeżeli chodzi natomiast o te instrumenty, na które chciałem zwrócić uwagę, na sam początek, zanim przejdziemy jeszcze do rynku amerykańskiego, niemiecki indeks D czterdzieści, ponieważ tutaj no, w ostatnim czasie ten trend wyraźnie spowolnił, na co zwracaliśmy sobie uwagę chociażby tutaj dziewiątego grudnia i mimo że tu pojawiły się podażowe formacje świecowe, to nie przełożyło się to, nie przełożyło się to na na jakieś większe spadki. Notowania bardziej wpadły tutaj w lokalną konsolidację, natomiast po wczorajszej sesji wydaje się, że znowu ta korekta może mieć miejsce, tylko że oczywiście mówimy o korekcie, bo główny trend w długim terminie cały czas jest wzrostowy i tutaj jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dalej był on kontynuowany, ale korekta po ostatnim silnym impulsie byłaby czymś zupełnie zdrowym, więc tak to może się wydarzyć. A jeżeli chodzi o zasięg tej korekty, też nie, on, nie jest on jakiś zdecydowanie duży, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na interwał czterogodzinowy, pierwsze wsparcie znajduje się już około siedemdziesięciu punktów niżej. Jest to dolne ograniczenie układu największej korekty na impulsie, który buduje się od dziewiętnastego listopada, więc poziom dwadzieścia tysięcy dwieście dwadzieścia punktów, te okolice jest to kluczowe wsparcie, gdzie w przypadku, jeżeli pojawią się kupujący, będzie szansa na wznowienie trendu. Kolejne wsparcie, które biorę pod uwagę, jest to średnia stuokresowa. Ono wypada troszkę niżej, okolice poziomu dwadzieścia tysięcy zero, dwadzieścia tysięcy siedemdziesiąt pięć punktów, więc na razie jakby ryzyko korekty jest, ale główny trend pozostaje wzrostowy. To, co może przemawiać za korektą, to jest sytuacja na interwale godzinowym, gdzie no pierwszy raz od dłuższego czasu, bo od końcówki listopada mamy zejście ceny poniżej średniej, no i wyraźne utrzymywanie się poniżej niej. To nie było takie zejście i powrót powyżej, co często ma miejsce w silnych trendach, natomiast zejście i widać, że cena utrzymuje się poniżej tej średniej, więc póki taką sytuację będziemy mieli tutaj na interwale godzinowym, jest szansa na pogłębienie korekty spadkowej. Jeżeli chodzi natomiast o indeksy amerykańskie, to tak, na Dow Jonesie mamy systematyczne spadki, pogłębianą tą korektę, korektę, która trwa od początku grudnia, w zasadzie no, tu przyspieszyła piątego grudnia. Tak czy inaczej notowania zbliżają się do ważnych poziomów. Przede wszystkim już tutaj można powiedzieć, że testowany jest poziom czterdzieści trzy tysiące sześćset. Jest to strefa, która wynika między innymi to jest z wcześniejszych szczytów. Natomiast gdyby korekta się jeszcze przedłużyła, to kolejne wsparcie to jest ta geometria zaznaczona kolorem pomarańczowym. Mamy tutaj okolice poziomu czterdzieści trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeżeli dojdzie do odbicia, będzie szansa na wznowienie trendu. Na razie, no, mimo że te spadki z dnia na dzień są pogłębiane, to jakby skala w trakcie pojedynczych sesji nie jest duża, także nie zdziwiłbym się, gdyby było tutaj jakieś dynamiczniejsze zejście, potem wyciągnięcie i ruch wzrostowy, więc zwracam na to uwagę. Natomiast gdyby nie pojawiła się żadna reakcja popytowa, no to wtedy korekta może się nawet nam rozpędzić tutaj w kierunku średniej stuokresowej. Natomiast bardzo blisko ważnych poziomów, jeżeli chodzi o U S trzydzieści. Na U S pięćset mamy sytuację może mniej ciekawszą, bo notowania utknęły w ostatnich dniach w lokalnej konsolidacji, ale faktem jest to, że cena nie spada poniżej ostatniego potwierdzonego szczytu, czyli tego poziomu sześćdziesiąt tysięcy pięćdziesiąt punktów, więc na razie póki jest powyżej, jeszcze cały czas mimo tej konsolidacji bazowy scenariusz zakłada dalszy ruch na wyższe poziomy. Natomiast jeżeli zamkniemy sesję dzienną, świecę dzienną poniżej tego poziomu, będzie szansa na korektę i wtedy taką korektę będziemy porównywali do, do poprzedniej. Natomiast na razie sześć tysięcy pięćdziesiąt punktów jest to kluczowe wsparcie. No i indeks, na którym najwięcej się dzieje, czyli indeks technologiczny oparty na Nasdaqu sto. Jeśli chodzi tutaj o interwał dzienny, wczoraj bardzo silne wzrosty, przejście powyżej oporu wynikającego z mierzenia zewnętrznego sto dwadzieścia siedem i dwa, co w teorii daje nawet przestrzeń do ruchu w kierunku kolejnego współczynnika, a jest to dopiero poziom dwadzieścia trzy dwieście czterdzieści, więc na razie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tutaj ten ruch był kontynuowany. Korekta prędzej czy później pewnie się pojawi, ale na razie nie szukamy w tego typu trend, w tego typu tendencji korekty, raczej skupiamy się tu na dołączeniu do trendu po, po ruchu korekcyjnym. No i w tym wypadku, tak jak sobie tu analizowaliśmy wczoraj, przekładamy te układy, które były wyznaczane na sesji wczorajszej i w przypadku, gdyby doszło do korekty, pierwsze wsparcie mamy tutaj, drugie wsparcie w rejonach dwa dwadzieścia jeden siedemset dziewięćdziesiąt. Także na razie mamy silny ruch w górę, potwierdzenie trendu. Gdyby była korekta, porównujemy korektę do poprzednich ruchów spadkowych i szukamy reakcji na dolnym ograniczeniu geometrii. Tutaj czy to średnie kroczące, czy jakby klasyczna analiza za pomocą, nie wiem, linii trendu, wszystko na razie nam tutaj mówi, że mamy do czynienia z silnym trendem wzrostowym. Dalej, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o te instrumenty, na które chciałem zwrócić uwagę, no to tak, euro-dolar tutaj za dużo się nie dzieje. Euro-dolar utknął nam w konsolidacji pomiędzy strefą w rejonach jeden zero sześć a strefą przy jeden zero cztery sześćdziesiąt pięć. Tutaj też zwracaliśmy uwagę na to, że po odbiciu no, może dojść cena do średniej. Na razie ta średnia też stanowi taki krótkoterminowy opór, natomiast nic większego no jakby w ostatnich dniach się nie dzieje. Główna tendencja oczywiście w takim dłuższym terminie jest spadkowa, więc jeżeli dzisiejsze dane wesprą dolara, no to będzie szansa na to, na to, aby tutaj doszło do wybicia poniżej jeden zero cztery sześćdziesiąt i do kontynuacji spadków w kierunku ostatnich dołków. Większe wzrosty dopiero wydaje się powyżej strefy przy jeden zero sześć. Na razie tutaj no widzimy, że jest presja spadkowa, a w przypadku wybicia poniżej jeden zero cztery sześćdziesiąt ruch może przyspieszyć. Dalej przechodząc sobie na co jeszcze chciałem zwrócić uwagę, na pewno na rynek złota. Złoto wyrysowało coś na kształt lokalnego podwójnego wierzchołka, natomiast może to świadczyć o tym, że jest tutaj gdzieś pretekst do wykonania korekty po ostatnich bardzo silnych wzrostach, po tym długoterminowym trendzie, no bo cena przede wszystkim no zeszła tutaj do średniej stuokresowej, to było w połowie listopada i była szansa na to, żeby ustanowić kolejny nowy wierzchołek.
czyli wyjść tutaj w górę. Natomiast to się nie stało. Kolejna próba także była nieudana, więc świadczy to o możliwości wykonania korekty bądź po prostu o wyhamowaniu tego impulsu wzrostowego. Jeszcze oczywiście jest za wcześnie, żeby myśleć o zmianie trendu, ale wyhamowanie jak najbardziej może się pojawić. Z tym, że tutaj jakby tu i teraz nie ma za bardzo miejsca do zajęcia pozycji, o ile na tym wierzch-, na tych wierzchołkach można było próbować to robić. Tak teraz cena wróciła do takiego zakresu bazy, gdzie tutaj konsolidowała się przez kilka sesji, więc nie wykluczam, że znowu ta konsolidacja na obecnych poziomach może mieć miejsce. Gdyby spadki zostały przedłużone, na pewno będę obserwował tutaj, jak cena zachowa się na średniej stuokresowej, bo jest to w pierwszej kolejności wsparcie, które może spowodować kolejne podejście pod poziom dwa tysiące siedemset osiemnaście. Jeżeli to by się nie stało, jeżeli średnia zostałaby zanegowana w następnych dniach, w kolejnych dniach, to wtedy oczekiwałbym tutaj większej korekty spadkowej i rysowałbym coś na kształt korekty prostej, czyli tutaj pierwsza fala jako A, B i C i dopiero wtedy szukałbym wznowienia trendu wzrostowego. Ale jest to jakby duże wybieganie w historię. Na razie tu i teraz myślę, że jest ryzyko konsolidacji na obecnych poziomach, natomiast jeżeli chodzi o interwał godzinowy, najbliższy opór wypada w rejonach dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem. Jest to lokalna geometria, która grupuje się ze średnią stuokresową, także jest to istotny opór na dzień e, dzisiejszy. E, dobrze, przechodzimy dalej. Jeżeli chodzi o rynek krypto, e, na Bitcoinie, no jakby po raz nie wiem który, już powiem, że doszło do wypełnienia poziomu, o którym sobie mówiliśmy od dłuższego czasu, czyli ten impuls przełożyliśmy na ostatni dołek i dokładnie w rejonach poziomu sto siedem tysięcy dolarów ta geometria nam wypadała, więc zakres został wypełniony. No i pytanie, co dalej? Oczywiście nie jest powiedziane, że już z tego miejsca musi pojawić się korekta. To był target dla pozycji długich, zarówno jak poziom sto dwa, tak sto siedem. Tutaj można było realizować transakcje, zresztą z poziomu sto dwa pojawiła się duża korekta. Pytanie, co się wydarzy teraz? Jest to pretekst oczywiście do wykonania korekty, jest to ciekawe miejsce, natomiast trend jest na tyle silny, no i kryptowaluty też charakteryzują się tym, że jak już wpadną w trend, to lubią tutaj długo w nim się utrzymywać. No i może nie jest to zaskoczenie, tak, ale te impulsy są bardzo dynamiczne, jeżeli chodzi o Bitcoina, więc szukanie szczytu jest oczywiście trudnym, trudnym zajęciem, natomiast no, na razie nie ma jakichkolwiek podstaw co do tego, aby myśleć o zmianie trendu. Jeżeli pojawiłaby się korekta, no to w pierwszej kolejności tradycyjnie będziemy sprawdzali reakcję ceny tutaj przy poziomie sto trzy czterysta, następnie na wysokości średniej, a potem na wysokości dolnego ograniczenia geometrii, czyli dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów mniej więcej. Więc na razie jakby mamy potwierdzenie trendu wzrostowego, nie szukamy raczej spadków, no bo mamy silny trend, no i tutaj znaleźć wierzchołek będzie bardzo ciężko, więc na razie do czynienia mamy z trendem wzrostowym. Tu jeszcze zerkam na Państwa komentarze, bo przed chwilą nie widziałem czatu, ale już go e, widzę. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj przeanalizować te pary na szybko.
Na parze walutowej N Z D C A D mamy do czynienia, no nie mamy z jakimś trendem, mamy do czynienia z konsolidacją, natomiast w ostatnich dniach nie wiem, czy mówiliśmy sobie tutaj o oporze w postaci średniej, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien. Tak czy inaczej, w krótkim terminie ta średnia może utrzymywać ruch spadkowy, czyli mimo tego, że no mamy bardzo szeroką konsolidację, bo nie widać tu zdecydowanej tendencji, to w krótszym terminie widać, że średnia jest respektowana, więc póki cena jest poniżej średniej, jest perspektywa spadkowa. No ale do średniej też mamy daleko, bo to jest sześćdziesiąt pipsów, do dołka około osiemdziesięciu. No nie są to poziomy, z których chciałbym rozgrywać jakieś pozycje, także tutaj trzeba by się e, chyba wstrzymać. DAX omawialiśmy, Dow Jonesa również, e, krypto, Bitcoina. E, tak, tutaj piszecie Państwo w komentarzach wcześniej, że włączenie mikrofonu znacznie polepsza jakość dźwięku. Faktycznie, e, jak najbardziej, po prostu sobie dzisiaj za szybko chciałem zacząć bez włączenia. U S D Jen, tutaj mamy jeszcze propozycję. U S D Jen. Na U S D Jenie sytuacja w długim terminie cały czas wydaje się, że jest korzystna dla dolara. Tutaj mimo tego, że doszło w końcówce listopada do dynamiczniejszych spadków, to cena jednak wyszła z powrotem powyżej strefy sto pięćdziesiąt jeden trzydzieści. No było to raczej ciężkie do rozegrania, natomiast wydaje się, że póki cena jest powyżej, jest perspektywa wzrostowa. Natomiast jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, no tutaj te wszystkie jakby wcześniejsze geometrie są nieaktualne, bo przez te spadki, które nam się pojawiły ostatnio, no zostało to wszystko ponegowane. Natomiast cena wróciła do wzrostów, więc można powiedzieć, że od trzeciego grudnia mamy sentyment wzrostowy. No i tu gdyby pojawiła się korekta, to miejsce, na które będę zwracał uwagę, to będzie ta lokalna, e, lokalna geometria. Jeszcze dołożymy sobie tutaj średnią, chociaż ona chyba będzie wypadała troszkę niżej. Natomiast w zależności ile by ta korekta się budowała, jeżeli dłużej, to jest szansa, że ta średnia tutaj dogoni cenę i zgrupuje się z poziomem sto pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Natomiast tak czy inaczej na ten moment pomiędzy średnią a geometrią mamy wsparcie, więc gdyby była dynamiczniejsza korekta, też jest to poziom wart uwagi. Więc póki cena jest powyżej, jest szansa na wzrosty, a spadek poniżej sto pięćdziesiąt dwa dwadzieścia osiem da szansę na zmianę sentymentu i na, e, i na spadki. Jeżeli chodzi natomiast jeszcze o pytania, które tutaj mi się pojawiły, jeżeli chodzi o surowce, kakao wypełniło to, o czym mówiliśmy, więc tu było to bardzo jasne, bardzo klarowne, bo my sobie mówiliśmy o tym ruchu, no chyba już tutaj, w momencie jak cena wybiła się w listopadzie powyżej strefy osiem osiemset pięćdziesiąt, no i mówiliśmy, że tu mamy pierwsze wsparcie, potem drugie, i tak dalej, więc na ten moment jakby nic nie stoi znowu na przeszkodzie, mimo że ten trend jest naprawdę już bardzo silny, aby ten ruch był kontynuowany. Mimo że cena przeszła powyżej szczytów, tak, z kwietnia, no to mamy trend wzrostowy i nie należy się spodziewać na razie jego zmiany. Dopiero gdyby ta lokalna geometria została wybita, wtedy poniżej poziomu jedenaście tysięcy trzysta będzie można e, oczekiwać jakiejś większej korekty. Natomiast na razie mamy silny trend e, wzrostowy. Jeżeli chodzi natomiast o kawę, e, podobnie też jakby te scenariusze, o których sobie mówiliśmy już jakiś czas temu, bo przypomnę, że tutaj mówiliśmy o tym, że ten trend wzrostowy powinien przyspieszyć. E, to się stało e, i na razie e, gdyby doszło do wykonania korekty, no to ten największy układ, e, który może się pojawić, to jest poziom dwieście dziewięćdziesiąt cztery i to jest ważne wsparcie. Natomiast ja osobiście uważam, że ten ruch, który miał się wykonać, ten, który oczekiwaliśmy, no to był ten ruch, a teraz trzeba poczekać na to, aż rynek na nowo się ułoży. Natomiast na razie nie widać jakichś e, złych tutaj sygnałów, które mogłyby sugerować zmianę trendu. Do średniej też mamy daleko. Nie zdziwiłbym się oczywiście, gdyby ten rynek się tutaj gdzieś wypłaszczył, tak? Ale główny trend cały czas pozostaje e, wzrostowy. E, dobrze, złoto też sobie e, złoto też sobie przeanalizowaliśmy, także myślę, że chyba mamy chyba mamy wszystko. Dobrze, jeżeli coś pominąłem, to przepraszam, ale wydaje mi się, że wszystkie komentarze, a nie, nie wszystkie mamy, sekunda. Jeszcze tu mi brakuje, tak, nadgaz. Nadgaz za bardzo chyba też się nie odniosę, bo tutaj to, co się miało wykonać, czy mogło, to się wykonało, czyli odbicie od strefy dwa dziewięćdziesiąt sześć i dojście do oporu. No i teraz wydaje się, że cena utknęła, tak, pomiędzy wsparciem i oporem, więc tutaj kompletnie dla mnie rynek teraz jest niejasny. Czekam na to, aż się na nowo ułoży, jakby wsparcia i opory pozostają bez zmian. Jeżeli chodzi o nasz polski WIG dwadzieścia, tutaj no cena nie zdołała przebić się powyżej średniej po raz któryś z rzędu, bo tu były testy, tutaj także wcześniej, więc żeby tutaj cokolwiek pozytywnego się pojawiło, notowania musiałyby wyjść powyżej poziomu dwa trzysta czterdzieści pięć, wtedy zmienię swoje nastawienie na wzrostowe. Na razie jest ryzyko zejścia w kierunku dwa sto siedemdziesiąt cztery. Więc tak by to, e, tak by to e, wyglądało. Jeżeli chodzi natomiast o e, złotego U S D P L N, e, tutaj też ostatnio no, za bardzo nie mam zdania, bo ten ruch w górę, który tutaj się budował od września do listopada, jakby był oczekiwany, natomiast cena po wyjściu powyżej cztery dwanaście bardzo szybko się cofnęła, no i wpadła w konsolidację. Na interwale niższym H cztery wyznaczaliśmy sobie wsparcia i opory, one są bez zmian, cztery zero dziewięć jest to opór, żeby coś się większego pojawiło, czyli większe wzrosty, musiałoby dojść do przebicia w górę poziomu cztery zero dziewięć, natomiast jeżeli ta korekta będzie się przedłużała, no to pierwsze wsparcie tradycyjnie poziom czterech złotych i nieco niżej trzy dziewięćdziesiąt osiem, gdzie mamy wcześniejsze reakcje cenowe. Natomiast na ten moment No jakby nie mam pomysłu na to, czy najpierw dojdzie do testu oporu, czy wsparcia, więc według mnie ryzyko konsolidacji na obecnych poziomach tutaj, tutaj istnieje. Na spółce P K N Orlen długo tutaj nie zaglądałem na tą spółkę. Zobaczmy, co tu się ciekawego dzieje. Jeżeli chodzi o interwał dzienny, no to może nie tyle szorujemy po dnach, co obecne poziomy są najniższe od kilku lat. Są poziomy z listopada dwa tysiące dwudziestego. Żeby tutaj cokolwiek pozytywnego się pojawiło, notowania musiałyby wyjść powyżej tych ostatnich dołków, czyli gdzieś najlepiej powyżej e, poziomu czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt złotych za akcję. Dopiero wtedy myślę, że byłaby tutaj szansa na jakieś odreagowanie. Natomiast na razie mamy taki swobodny ruch w dół. Poziomy docelowe są bardzo nisko, bo to są dołki dwa tysiące dwudziesty, czyli czterdzieści dwa, trzydzieści siedem złotych nawet, więc całkiem, całkiem sporo miejsca tutaj jeszcze jest. No na razie nie skupiałbym się raczej na łapaniu tego dołka. Dopóki cena nie wyjdzie powyżej pięćdziesięciu złotych, no to ryzyko jest pogłębiania spadków tutaj jak e, najbardziej. E, dobrze, dalej mamy jeszcze euro-jena. U S D jen był analizowany. Euro-jen poszedł zgodnie z tym scenariuszem, który wyznaczaliśmy sobie dłuższy czas temu, bo to było gdzieś tutaj szósty, dziewiąty czy dziesiąty nawet grudnia. Mówiliśmy o tym, że zanegowano geometrię i że istnieje szansa na wybicie średniej i przyspieszenie ruchu w górę. To się stało, więc aktualnie mamy do czynienia z nowym ruchem wzrostowym, więc podobnie jak na U S D jenie w ostatnim czasie mamy sentyment w górę. Największa korekta, która tutaj się w międzyczasie pojawiła, jest to tego typu układ, więc gdyby był jego test, no to to jest ważny poziom wsparcia. Dołożymy sobie do tego też średnią, mniej więcej się ona grupuje, z tym poziomem nawet wypada troszeczkę niżej, więc to są okolice, gdzie można spodziewać się jakiejś reakcji ze strony popytu, a dopiero gdyby doszło do zanegowania geometrii, będzie szansa na zmianę trendu, ale ten na razie jest e, wzrostowy. Dużo tych komentarzy, dlatego lecę bardzo szybko, bo chcę się wyrobić w czasie. Natomiast jeszcze tutaj widzę, że było pytanie o, o ropę naftową. Ropa według mnie cały czas w bardzo szerokiej konsolidacji pomiędzy tutaj strefą oporu a strefą wsparcia i absolutnie na razie no nie widzę tutaj jakby miejsca, gdzie, gdzie mógłbym zająć się transakcję, więc według mnie no, trzeba poczekać i trzeba się uzbroić w cierpliwość na jakiś większy ruch. Mamy szeroką konsolidację, ona ma tutaj zakres ponad pięciu dolarów, więc absolutnie na razie tutaj ja sobie ropę odpuszczam. Jeżeli chodzi o cukier, cukier realizuje powoli, no ale jednak ten scenariusz, o którym mówiliśmy, czyli jeżeli cena się nie odbiła jeden, drugi, trzeci raz, spodziewaliśmy się wybicia w dół, to wybicie się pojawiło i wydaje się, że notowania zmierzają w kierunku dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, gdzie mamy wsparcie.
Jeżeli natomiast mamy myśleć o wzrostach, dobrze jakby cena przeszła tutaj powyżej tej linii poprowadzonej chociażby po ostatnich wierzchołkach, czyli no to są poziomy na razie gdzieś odległe, powyżej dwudziestu dwóch dolarów. Ale bazowy scenariusz, póki cena jest poniżej strefy dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden piętnaście, zakłada, że zobaczymy pogłębienie tutaj spadków. Dobrze, już bym prosił, żeby nie wrzucać kolejnych komentarzy, bo nie nadążam, ale już to, co było, jeszcze sobie tutaj przeanalizujemy. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Jeżeli chodzi o Chainlinka, tutaj interwał dzienny. No mieliśmy w ostatnim czasie spore wzrosty i kolejną jakby falę, czyli jedna fala, potem korekta i kolejna fala w górę. No oczywiście potwierdza to trend wzrostowy, więc dopóki nie zobaczymy zejścia poniżej ostatnich potwierdzonych wierzchołków, no to na razie ten trend może trwać. Mimo że no jakby jest problem z osiąganiem wyższych poziomów, no bo to widać, no to na razie tendencja pozostaje wzrostowa i kluczowa krótkoterminowa strefa znajduje się w rejonie dwadzieścia sześć sześćdziesiąt. Nawet gdyby ta korekta była większa, no to pamiętamy też o średniej. Tutaj między innymi ten ostatni dynamiczny ruch spadkowy się zatrzymał, więc w pierwszej kolejności mamy strefę, a następnie średnią i to są miejsca, gdzie można spodziewać się reakcji ze strony e, kupujących. Na spółce Budimex kompletnie nie śledzę, co tam się dzieje fundamentalnie, ale technicznie no mamy wyraźny ruch spadkowy. Pytanie, czy to jest korekta po tych wzrostach od dwa tysiące dwudziestego drugiego, czy jest to nowy trend spadkowy. Na razie ciężko na to pytanie odpowiedzieć, ale jakby w takim średnim terminie, czy nawet długim, bo to od, od maja tego roku mamy sentyment spadkowy, no i jakby zmienność też ostatnio jest ograniczona, więc tu jakby nie spodziewałbym się, nie spodziewałbym się jakichś fajerwerków, póki mamy cenę poniżej średniej, póki gdzieś ta geometria jest trzymana, bo zobaczmy, że też te korekty, one były niemalże identyczne, no to cały czas możemy mówić o trendzie spadkowym, więc żeby cokolwiek pozytywnego się pojawiło, musiałaby zostać wybita geometria, a następnie średnia. Dopiero moglibyśmy myśleć o zmianie trendu. Na razie trend jest spadkowy.
Kolejna zaproponowana i chyba już ostatnia spółka, bo już chyba wszystko inne mamy przeanalizowane, czyli Movie Games. Tutaj w ogóle widzę, że kurs szoruje po dnie, notowania testują, czy są nawet poniżej dołków z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, oczywiście, z jednej strony wydają się to ciekawe poziomy, jeżeli chodzi o historię, bo nawet tutaj patrząc na dwa tysiące dwudziesty, kiedy mieliśmy tą hossę, to były poziomy powyżej stu, stu trzydziestu nawet złotych, a mamy czternaście złotych, więc to są jakieś absurdalne stopy zwrotu, gdyby cena wróciła do tamtych poziomów. Czy to jest realne, ciężko mi powiedzieć, też jakby fundamentów spółki nie śledzę, natomiast typowo technicznie, e, póki cena nie wróci, tak, bo na razie mamy spadek poniżej tych dołków z dwa tysiące dwudziestego drugiego, póki cena nie wróci powyżej, no to jakby trend jest spadkowy, więc mimo tego, że mamy poziomy historycznie bardzo niskie, nie jest to powód do odbicia. Ja, podobnie jak na przed chwilą wyznaczanej innej spółce, poczekałbym z wybiciem chociaż powyżej geometrii, powyżej tego największego układu i dopiero wtedy myślał ewentualnie o jakimś odreagowaniu. Także tutaj mamy wyraźny trend spadkowy. Dobrze, myślę, że na ten moment będzie to wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że wszystkie komentarze zostały przeanalizowane. Ja oczywiście zapraszam też na czwartki, tam mamy trochę więcej czasu, możemy się skupić na większej ilości instrumentów. No i oczywiście też zagrywamy pozycję już na żywo, czyli wykorzystujemy to, co mówię tutaj, no i rozgrywamy transakcje w oparciu o te wyznaczone układy, także serdecznie zapraszam. Dzisiaj oczywiście życzę powodzenia na rynku. My słyszymy się też jutro o ósmej trzydzieści, także do usłyszenia, do zobaczenia.